Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dziś pokażę Wam wydarzenia historyczne, które brzmią, jak by były fałszywe. Część2. Zostawcie łapki w górę, subujcie mój kanał, by nie przegapić kącików na kanale. Zaczynamy. Robert Liton przeprowadził kiedyś zabieg, który miał 300% śmiertelność. Wojna z emu. Kiedyś wiele papieży popełniało straszne przestępstwa. W 1913 roku w ciągu jednego dnia Meksyk miał trzech prezydentów. Wojna ze świstakami. Miś Wojtek był polskim żołnierzem. W XIII wieku była krutacja przeciwko kotom. No to to by było tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć!